Bob, na czym stoimy? Przepraszam, odpłynąłem. 5,3? Tak. Jest to do przyjęcia. To uczciwa cena. Nie wiem, 70 lokalnych stacji. Kup Sandiego i zostaniesz King Kongiem lokalnym. Chłopak to wie, jest bystry. Good? Załatwione? Give us Dajcie nam pięć minut. Oh, we'll set you up with the Mamy dla Was spokój. Good, right? Nieźle, Wyski co? Pysk? Czas na whisky? Stulpysk. Uh, to, to dobra cena. Sprzedaje mi to, co chce, za dobrą cenę. So what's next? Co jeszcze? Felatio? I... Chcę to szybko załatwić. To go wyruchajmy. I wyruchaliśmy go? go. Uśmiecha się. To niedobrze. Well, Jeśli mamy, to co chcemy, i on też. Ty masz ich, łupisz, kurwa, krzywdzisz i patrzysz, jak jęczą. Też lubię zadawać ból, ale to jest zajebisty układ. Odprowadź go i zaproponuj 4 i 9. Tato, to obraża. Zaproponuj 4 i 9. Jerry, ty to zrób, a ty spierdalaj. Jeśli nie możesz, spierdalaj.